Czekaj, tylko jeszcze żebym sobie... Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Moi drodzy, witam Was serdecznie z kolejnym czerwcowym numerem Opiekuna. Czerwiec, wiadomo, miesiąc serca Pana Jezusa, a więc pewnie Was nie dziwi, że na okładce mamy piękne serce Pana Jezusa, ale jak się dobrze przyjrzycie, ten obraz jest bardzo ciekawy, bo oprócz serca Pana Jezusa widzimy też, że jest owieczka na ramionach Pana Jezusa, a więc dwa motywy. Motyw dobrego pasterza i Najświętszego Serca Pana Jezusa w jednym. I ten obraz, moi drodzy, jak się okazuje, jest jednym z najstarszych, na pewno najstarszy w Polsce, a może i najstarszy w Europie, bo mniej więcej czas jego powstania datuje się na okres, kiedy święta Małgorzata Maria Alacoque miała swoje objawienia odnośnie pierwszych piątków miesiąca między innymi, a do tego jeszcze wrócimy. W każdym razie zapraszam do Milejczyc, gdzie ten obraz się znajduje od ponad 300 lat, nawet w czasach zaborów ten obraz tam się znajdował, nawet prawosławni do niego się modlili i liczne cuda się dzieją za przyczyną tego wizerunku Pana Jezusa oczywiście, który jest tam reprezentowany. I mało tego, te cuda dzieją się dosłownie w naszych czasach. Ostatni nawet dotyczy pewnej osoby z Ostrowa Wielkopolskiego w naszej diecezji, a przecież Milejczyce, gdzie ten obraz się znajduje, to jest Podlasie, niedaleko Siemiatycz. Gorąco zachęcam do lektury tego artykułu, zwłaszcza że napisanie go kosztowało mnie 800 zł mandatu, jadąc w tamtą stronę i z powrotem, ale to może nie ma się czym chwalić. Najwyżej to potem pan Piotr wytnie. A drugi artykuł dotyczący serca Pana Jezusa, i tu gorąco proszę o uwagę rodziców, którzy mają małe dzieci po pierwszej Komunii Świętej. Jest taka wspaniała książka Serce 9, Przeżyj przygodę 9 pierwszych piątków miesiąca. Wspaniała rzecz, naprawdę, napisana osobno dla chłopców, osobno dla dziewcząt. Tutaj mamy rozmowę z jednym z autorów tej książki, która właśnie pomaga przeżyć tych 9 pierwszych piątków miesiąca jako przygodę, jako misję. Naprawdę serdecznie zachęcam rodzice, sięgnijcie, przeczytajcie tę rozmowę, zobaczycie, co jest dokładnie w tych książkach i w jaki sposób możecie pomóc waszym dzieciom właściwie przeżyć tę praktykę 9 pierwszych piątków, która, jak wiadomo, do czego zmierza? Do tego, żeby nasze dzieci były w niebie, żeby nie umarły bez stanu łaski uświęcającej. To jest wspaniała obietnica Pana Jezusa i warto, żeby poprowadzić dzieci, żeby tę obietnicę spełnić. Potem, moi drodzy, mamy przygotowanie do wielkiego wydarzenia w naszej parafii, jakim będzie ustanowienie sanktuarium Bożego Ciała, Sanktuarium Pana Jezusa Eucharystycznego w Nowych Skalmierzycach, gdzie miał miejsce cud eucharystyczny. To wkrótce nastąpi to wydarzenie, a tu mamy aż trzy materiały, które do niego przygotowują, między innymi o kapliczce, która się znajduje w miejscu, gdzie tenże cud eucharystyczny się wydarzył. Mamy też materiał na temat kolejnego cudu eucharystycznego, który został uznany. Tym razem chodzi o Keralę w Indiach, gdzie na hostii pojawiła się twarz Pana Jezusa, ale o tym sobie przeczytacie oczywiście w Opiekunie, podobnie jak wszystkie nasze stałe rubryki, moje wspomnienia z Camino, nasz zielnik biblijny, rubryka dla matek i ojców różańcowych i wiele, wiele innych rzeczy, które znacie z Opiekuna. Gorąco zachęcam i polecam Was wszystkich sercu Pana Jezusa. Szczęść Boże.